Dzisiaj pytamy mieszkańców, co sądzą o LPG.
Jestem przeciwny.
LPG ma wiele zalet. Jest dostępny wszędzie, także tam, gdzie nie dociera gaz ziemny. Jest tańszy, czystszy i dużo bardziej wydajny. W ostatnich latach również wiele firm borykających się z wysokimi rachunkami za gaz ziemny zdecydowało się na przejście na gaz płynny. Cześć, witam na kanale Propan Guru. Dziś krótko opowiem Ci o tym, czym w ogóle jest LPG. LPG, czyli Liquefied Petroleum Gas, a po polsku skroplony gaz płynny, może służyć do napędzania samochodów lub do celów grzewczych i technologicznych. Potocznie nazwa LPG przyjęła się przede wszystkim dla określania paliwa samochodowego. Gaz dla celów grzewczych nazywany jest potocznie propanem lub po prostu gazem grzewczym. Najczęściej służy do ogrzewania domów i firm oraz jako tanie źródło energii cieplnej dla przedsiębiorstw produkcyjnych, gastronomii czy rolnictwie. Jest efektywną i ekologiczną alternatywą dla węgla oraz oleju opałowego. W ostatnich latach również wiele firm borykających się z wysokimi rachunkami za gaz ziemny zdecydowało się na przejście na gaz płynny. Gaz płynny jest przechowywany w stanie ciekłym, najczęściej w zbiornikach o pojemności od niespełna 3 do 10 tysięcy litrów pod ciśnieniem od 4 do 11 barów, w zależności od temperatury. Zazwyczaj ze zbiornika propan pobierany jest w fazie lotnej. Po przejściu przez reduktor pierwszego i drugiego stopnia trafia na palnik pod ciśnieniem 37 milibarów. Tam w wyniku spalania powstaje dwutlenek węgla i para wodna. W przypadku instalacji o dużych mocach gaz pobierany jest w fazie płynnej do parownika i tam zamieniany w fazę gazową. Odcinek o parownikach jest od kilku tygodni na moim kanale. LPG ma wiele zalet. Jest dostępny wszędzie, także tam, gdzie nie dociera gaz ziemny. Jest tańszy, czystszy i dużo bardziej wydajny. Oprócz tego jest łatwy w magazynowaniu i transporcie. Inną zaletą jest praktycznie nieograniczona możliwość zwiększania mocy instalacji. A dzięki zastosowaniu parowników nawet z małej bazy magazynowej można wydobyć olbrzymie moce rzędu 5, 10 czy nawet 15 MW. Tu wywiad nagrywam. Wywiad nagrywam.
Teraz mi jak wywiad udziela.
2,000 years later.
Dzięki temu odcinkowi wiesz już nieco więcej o tym, czym jest LPG. Zapraszam Cię również na stronę propanguru.pl, na której oprócz ciekawostek i praktycznych wskazówek znajdziesz także aktualne ceny gazu dla domu i przemysłu. A jeśli chcesz poznać korzyści z jego stosowania w domu, biznesie i rolnictwie, zasubskrybuj mój kanał, klikając dzwoneczek. Zachęcam również do zadawania pytań na temat LPG w komentarzach. Do zobaczenia.